Domination.
O wow, o wow, o wow. I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym takim dosłownie pogadankowym filmie i w sumie gameplayowym, ponieważ pod koniec, w sumie w trakcie oraz pod koniec będziecie mieli czysty gameplay z właśnie wielu map, ponieważ tak, postanowiłem zrobić to taki film, czyli pogadać sobie i moja w sumie szczera opinia na temat Blackops Cold War, oczywiście Alpha, która jest dostępna tylko dla użytkowników PS4, dla wszystkich za darmo, nie musisz kupować gry, nie musisz posiadać PS Plusa i tak dalej. Dostępność tej alfy jest oczywiście do niedzieli, godziny 19, także serwery poszły o 18 dzisiaj, godzinkę wcześniej, z czego zajebiście, naprawdę jestem podekscytowany o tym, o czym chcę dziś pogadać, czyli mojej pierwszej, powiedzmy, takiej szczerej opinii na temat tej gry i tak dalej, ponieważ to powiedzmy jest też ważne, powiedzmy to coś będzie działo na kanale, czy ja lubię, czy nie lubię, jak wiecie, jak to było chociaż w przypadku Modern Warfare, a jak to było na przykład w przypadku Black Ops 4, co nie? Inaczej, ale no. Po pierwsze, no, dostępne na tą chwilę jest 5 map, z czego są to mapy 6x6 oraz 2 na 12 na kontra 12. I tutaj jakby miał oczywiście, wiadomo, rozkładać to na minusy i plusy. Może zacznijmy pierw od takich podstaw, czyli jeśli chodzi o mapy, mapy są genialne, wszystkie lubię poza jedną mapą, wiadomo, jest 5, jak już mówiłem, są 3 mapy 6x6 oraz są dwie mapy 12 kontra 12. Jedyna mapa, którą nie lubię, jest to Crossroads, tam gdzie właśnie ta, wiecie, ta śnieżna mapa, gdzie mamy skutery, mamy, wiadomo, te zamrożone jezioro. I właśnie ta mapa jest strasznie dziwna, ponieważ jak wiecie, jest to dominacja. I jest to dominacja Combines Arms, czyli to znaczy, że tylko na tej mapie zagrasz 12 kontra 12, ponieważ to wiadomo, ta mapa jest tak duża, że no musisz grać jedynie w tym trybie, to jest taki powiedzmy Grand Tour na mniejszą skalę, czyli 12 kontra 12. I co tu dużo mówić, no ja zbytnio nie lubię tej mapy, jakbym mógł tu wymieniać dużo minusów, po prostu powiem, że nie lubię tej mapy na razie i tyle. No bym na przykład mógł wymienić, że na przykład czołgi są, co nie? Ja osobiście <laughs> jeszcze ani razu nie użyłem czołga, a mógłbym, w sensie nie jakoś nie miałem okazji i nie siadłem do żadnego czołga, lecz strasznie to jest irytujące, tam jakby snajperzy dominują, ja nie jestem zbytnio dobrym snajperem i dlatego właśnie takie negatywy wychodzą. I tylko z tej mapy, tylko z tej mapy, a reszta mapa jest wspaniała i powiedzmy Armada to jest ta druga 12 kontra 12. Tutaj na tej mapie się już lepiej czuję, chociażby nawet snajpiąc, po prostu jest bardziej ścisła i tak dalej, bardziej te wszystkie cele są ściśnięte, te trzy łódki w sumie też są takie mniejsze, mimo że też są wiadomo łodzie, które pływają i napieprzają. Tak, wciąż jest to irytujące, ale nie narzekam, żeby nie było, nie narzekam, nie hejtuję, po prostu wyrażam swoją czystą, szczerą opinię i wciąż Armada jest spoko, jest to jak już mówiłem druga z dwóch Jakby trybów powiększonej dominacji, Combined Arm Domination. Jeśli chodzi o standardowe mapy, czyli 6 na 6, tutaj niektóre mapy powiedzmy są, jakby to powiedzieć, nie wiem, jakby czasem brakuje trochę graczy, jakby te 6 na 8, 6 na 6 mogłoby być bardziej 8 na 8, wtedy niektóre mapy by bardziej się wygrywały. Jak na tą chwilę Miami jest powiedzmy tą najmniejszą mapą 6 na 6, z czego jest zajebista naprawdę, tam SMG-ki, karabiny, wszystko dominuje snajperki, ponieważ masz takie właśnie dystanse, takie ulice, gdzie ta mapa jest po prostu perfekcyjna. Z czego moja ulubiona jest Satellite, czyli tą, którą teraz widzicie w gameplayu. Właśnie ta mapa pustynna, także w której dominuje wszystko, czyli możesz mieć karabiny, SMG-ki i wiadomo, snajperki, karabiny, także wszystko dosłownie masz takie, ta mapa jest moim zdaniem idealna, to jest moja ulubiona mapa, jakby szczególnie pod scorestreaki, ponieważ na takim Miami, gdy wyżywasz Gun Choppera, to zbytnio dużo nie zdobędziesz killi, ponieważ no ta mapa jest powiedzmy trochę zamknięta, ma dużo budynków. Tutaj jednak nie ma budynków i tyle co gdzieś respisz, masz powiedzmy dach nad głową i tyle. Z czego scorestreaki tutaj dominują, mapa jest moim zdaniem najlepsza tutaj jak na razie. Jest to 5 map, lecz no, na premierę ma niby być 10, zobaczymy, jak to będzie. No i ostatnia mapa jest to Moskov. Moskov to jest przede wszystkim Close Quarters, jeśli chodzi o killstreaki, czyli wiadomo, wszystkie latające helikoptery atakujące, no to zbytnio nie podziałają na tej mapie, więc jakby wiadomo, gdy grasz na tej mapie, jakby polecam używać <laughs> takich killstreaków, które powiedzmy będą wewnętrznie działać, czyli RC, XD, BSP, War Machine. W ogóle War Machine to jest najlepszy score streak. Potrzebujesz tylko 3700, aby go zdobyć, więc ja go dosłownie zdobywam co grę. Jak na razie na tą chwilę jest dziwny glitch, który powoduje to, że gdy wyjmiesz ten kill streak, to możesz go schować, a normalnie jak to robisz, wiadomo, jak wyciągasz, nie wiem, jakieś RCXD w innej Call of Duty, no to jednak gdy anulujesz, no to już go tracisz, nie? W tym przypadku zanim zginiesz, ponieważ jak gdy zginiesz w łapie z tym War Machine'em, no to go tracisz, obviously, nie? Jeśli go zdążysz schować, to właśnie zginiesz i będziesz go miał wciąż, jakby tą amunicję ile miałeś. Jeśli chodzi o amunicję, posiadasz nie 6 pocisków, jak to było w Black Ops 4, a 12, tak jest. Jest to drugie tyle i naprawdę możesz dosłownie łatwych zdobyć 12 killi. Jedyne co przetrwasz ten pocisk, jeżeli masz flak jacket, czyli wiadomo, odporność na wybuchy, z czego system perków, system kart jest moim zdaniem idealny. Wszystkie bronie praktycznie są dobre, z czego wiadomo, będzie sporo nerfów, będzie sporo buffów. Jedyna broń moim zdaniem, która jest bardzo słaba, jest to M16. A jakbym miał powiedzieć, najlepsza broń na tą chwilę jest to AK-74U SMG lub Type 700, Type 600, już nie pamiętam jaki. Wiecie, ten drugi karabin taktyczny, ponieważ na tą chwilę są tylko dwa karabiny taktyczne. Jest to M16, która jest moim zdaniem najgorszą bronią w grze, tak dosłownie trzy czasem trafisz trzy serie po trzy pociski i wciąż wróg żyje. Dosłownie ten TTK tej broni jest masakryczny i co tu dużo mówić, ale obrażenia są masakryczne, dosłownie najgorsza broń moim zdaniem, bez obrazy M16 zawsze była spoko, lecz tutaj jest masakra. Oczywiście Commando XM4 także jest zajebistą bronią, wszystkie tu bronie, jak już mówiłem, są dobre. Snajperka także, Pellington jest bardzo fajny, będzie sporo gameplay na kanale, także jak widzicie tutaj skaczę po tematach różnych, skillstreaki, jak już mówiłem, są niezłe.
Lecz będzie oczywiście ich więcej, z czego deweloper już tam powiedział, Tommy Flame, że będzie właśnie więcej tych scorestreaków chociażby w becie oraz więcej broni, więcej granatów, a na premierę będzie jeszcze więcej, więc nie będzie tak, że rzucą nam wszystko naraz, także o to nie musimy się martwić. O jedyne, co ja się martwię, to, że nie będzie systemu Prestige. Activision potwierdził, że będzie nowy system rank, zobaczymy, o co im chodzi, ale no, mam nadzieję, że po prostu będzie system Prestige jakiś taki zmieniony czy coś, nie mam pojęcia, pewnie nie będzie i tyle. Jedyne, co może zniszczyć, powiedzmy, tego koda, ponieważ ja go naprawdę uwielbiam pod systemem movementu, tego, że ja mogę właśnie wygrać gunfight, mogę się obrócić, nie jest to w Modern Warfare, gdzie chodzi o to, że Modern Warfare jest tak szybki TTK, gdzie nie potrzebujesz wyzwania, aby kogoś zabić. W momencie, gdy ty przytrzymasz ten trigger, to gościa zabijesz. Tutaj musisz przytrzymać go i powiedzmy wygrać ten gunfight. Ten gunfight będzie trwał czasem kilka sekund, ponieważ wiadomo, ty nie musisz po prostu nacisnąć przycisk i aby zabić przeciwnika, tylko musisz nacisnąć i ogarnąć tak, żeby ta broń, wiadomo, została na celu i tak dalej, aby uniknąć wrogiego strzału i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? Ten czas tej bitwy, który jest, wiadomo, szybki, ale w międzyczasie możesz go opisać na, wiadomo, w tyle sytuacji, co się dzieje w danym momencie, więc gunfight, ślizganie, w ogóle ślizganie jest moim idealne. Ja tutaj nie mam nic do tego, dosłownie ślizgać się możesz zajebiście, ślizgasz się bardzo szybko, wstajesz od razu, możesz oczywiście zostać w pozycji, wiadomo, schylonej, zawsze to zazwyczaj tak jest, że zostajesz w pozycji, lecz możesz szybko wstać. Jeśli chodzi o dropshoty, dropshoty są bardzo trudne i tylko powiedzmy na bliski dystans są możliwe, czyli w momencie, gdy przytrzymasz kółko po sprincie, no to twoja postać po prostu pod koniec, gdy już będzie się kładła, przez chwilę przestanie celować, z czego no to jest moment śmierci zazwyczaj, więc dropshoty się tutaj dają, zauważyłem mi na właśnie bliski dystans, ponieważ wiadomo, nie możesz celować, więc strzelasz z biodra. Tak to wygląda, jeśli chodzi o właśnie takie, powiedzmy, mechaniczne, jakby wiadomo, mechaniczne sprawy gry. Movement jest zajebisty, dosłownie, no taki Black Ops 4, co nie? Black Ops 4, który jest strasznie zmodyfikowany, że praktycznie go nie czuć, tyle, że czuć go w niektórych aspektach, jakby jeśli chodzi o audio, audio jest trochę tutaj zryte z niektórych części koda, chociażby Black Ops 4 ma właśnie te same audio jak w ColdWar, gdzie mamy w menu, wiadomo, to takie wybieranie dodatków i tak dalej, ale do tego się nie przyczepiam ani trochę, ponieważ wiadomo, po pierwsze jest to alfa, więc to może ulec zmianie, nawet jak nie ulegnie zmianie, to są to tylko głupie takie szczegóły, które są jakby okej. Tak samo chociażby wybijanie szyb na takie mapie jak Moskov jest dosłownie identyczne jak w Blackoutie wybijanie szyby, więc to jest takie trochę śmieszne, że wszystkie te dźwięki, które słyszeliśmy, są tu ponownie słyszalne. Jakby wiecie, oni mieli mniej czasu na to, na zrobienie tej gry, a mi się gra dosłownie bosko. Jakby nie wiem, jak mogę określić. Powiedzmy, to jest moim zdaniem najlepszy kod po ostatnich 2 latach, czyli mam na myśli Black Ops 4 oraz Modern Warfare. Tutaj o Modern Warfare nie ma co gadać, co nie? Znaczy tutaj każdy ma swoje opinie. Niektórzy, wiadomo, są dosłownie, jeśli chodzi o Modern Warfare, tacy wiecie, o nie, jaka ta gra jest piękna i tak dalej, co nie? Przecież gunplay jest piękny, jest tak realistyczny, co nie? Ta animacja i tak dalej, nie? Modern Warfare, co nie mówię tutaj. A tutaj mamy jednak taki arcade shooter, który jest właśnie mniej realistyczny i właśnie niektórzy właśnie hejtują na ten temat Modern Warfare, a niektórzy właśnie uwielbiają i to jest właśnie, powiedzmy, ta mniejsza grupa, a ta większa, która właśnie rozumie całkowite problemy Modern Warfare i, powiedzmy, zmiany, które nie powinny w ogóle istnieć, a tutaj Treyarch, boom, zmienia wszystko, no i mamy te idealne zmiany, które właśnie powodują to, że ten gameplay jest zajebisty i jest po prostu szybki i tyle. Widzisz wrogów na minimapie, także możesz być niewidoczny, zakładając tłumik, tylko że tracisz na takim czymś jak obrażenia, a raczej dystansowe obrażenia, czyli po prostu na większych zasięgach będziesz tracił na tym, wiadomo, zasięgu, więc to oznacza, że twój damage szybciej spadnie i tak dalej, ale wiecie, są szczególne właśnie tutaj takie poszczególne rzeczy, które naprawdę ten system Gunsmith, który jest ulepszony, po prostu to moim zdaniem to jest arcydzieło. Nie, że gra jest arcydziełem, ponieważ jak wiecie, to jest alfa jeszcze i tak dalej. Jest naprawdę dużo problemów, chociażby włączasz mecz i on ci się dosłownie ładuje jakieś dobre, nie wiem, 2 minuty, po chwili ładuje ci się, a masz straszne lagi, jakby, które wynikają nie z twojej winy, albo po prostu, nie wiem, wywala cię, dosłownie ładuje ci grę, już możesz wybrać klasę i ci wywala do menu. Czasem się w ogóle w menu możesz zaglitchować, w sensie w lobby, gdy czekasz na wybieranie, dobieranie graczy i tak dalej. Także to są problemy, powiedzmy, alfy, ale dziwne, że serwery są jakby w miarę stabilne. W sensie nie są obviously, bo to jest alfa, ale wciąż jakby dosyć łatwo się gra, ponieważ obviously jest sporo nowych graczy, którzy po prostu grają, bo mają szansę, nie że mówię o graczach hardkorowych Call of Duty, także jeśli chodzi o skill-based matchmaking, nie wiadomo, jak to będzie na premierę, może być strasznie, właśnie to, co jedynie może popsuć tę grę, to będzie skill-based matchmaking. Jakby grasz dosłownie zajebistą grę, nie wiem, zdobywasz 40 killów czy coś, z chopper gunnery i tak dalej, nie? KD bardzo wysokie masz, a potem przychodzi taki mecz, gdzie dostajesz wpiernicz po prostu, bo walczyłeś z takimi, powiedzmy, graczami strasznie amatorskimi i skill-based matchmaking właśnie powoduje to, aby dobrać się z prosami i to jest straszne, jakby, nie wiem, jakby ja tego w Black Opsie 3, w Black Opsie 4 tego nie czułem ani trochę, właśnie w Modern Warfare to był największy impact, jaki ja odczuwałem i właśnie jak najbardziej hejtowali, wiadomo, gracze Modern Warfare, ponieważ właśnie oto ten powód, czyli SBMM, czyli Skill-Based Matchmaking. Skill-Based Matchmaking, o, tak o dokładnie, więc tutaj sorry za literówkę, ale no. Shotguny są powrotem jako dodatkowa broń, więc nie potrzebujesz tutaj jakby wybierać, wiadomo, karty dzikiej, która ci pozwala włożyć jaki dowolną, jak chcesz broń, w jaki dowolny slot, czyli na przykład <laughs> możesz mieć dwa pistolety, albo możesz mieć jakie chcesz perki, czyli na przykład trzy perki z trzeciej klasy i tak dalej, więc nie potrzebujesz tego zrobić, aby mieć shotguny. Shotguny są jako dodatkowa broń, czyli pistolety, shotguny oraz wyrzutnie są jako dodatkowa broń, z czego shotguny są naprawdę OP, dosłownie Spas. Spas tak szybko strzela, dosłownie 2-3 strzały na średnie, no niedalekie, ale wiecie, dalekie na shotgun. Średnie i bardzo bliskie są śmiertelne, więc shotguny są straszne, dosłownie. Jakby to zmienia, wiadomo, <laughs> gameplay cały, ponieważ zwykle jak podejdziesz, to każdy wyjmie shotgun, zazwyczaj ja jestem tym gościem, który właśnie w momencie, gdy wchodzę w te pomieszczenia, zresztą jak będziecie w sumie oglądali gameplaye w przyszłości, ponieważ mam ich sporo, dosłownie mam gameplay na tydzień, także zajebiście, takich, wiecie, bardzo dobrych gier, także będziecie widzieli właśnie, jak za każdym razem te shotguny są OP, czy to właśnie ten wiadomo, shotgun Spas, który Tak naprawdę się nazywa Gallo SA12, nie mieszaj o to. No, on po prostu jest OP, dosłownie podchodzisz i bum, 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 tak szybko naciskasz jak Haymaker i rozwala typa. Czy właśnie ten drugi shower, Hauer 77, on tutaj najbardziej go kojarzę z Call of Duty World War 2. Wiecie, ten podstawowy shotgun, to po prostu za każdym razem musisz to jakby lufę przyciągnąć, czy to, co tam się robi. Wiecie, o co chodzi, ten shotgun dosłownie na hita zabija, więc shotguny są strasznie OP, jak już mówiłem, to jest alfa, jest bardzo dobrych broni, to jest straszne, jak dużo broni jest bardzo dobrych, time to kill, gunfight jest naprawdę, jak już mówiłem, zajebisty. I no, jeśli chodzi o snajperki i snajpienie, tutaj jest snajperka, jakby mi dwie się podobają, chociaż jedna jest, czuć jest, że jest o wiele lepsza, jedna jest dosłownie jak karabin MK2, Pelington 803, z czego ludzie po prostu mi ją lubią, mi się osobiście z tego dobrze strzelało, oraz druga snajperka, która jest właśnie najlepsza, LW3 Tundra. Dosłownie z tego się strzela jak z Locusa w Blackoutie, czy no może nie w Blackoutie 3, ale bardziej jak w Blackoutie. Wiecie, Locusa tam na końcu dodali, o ile dobrze pamiętam, w Black Opsie 4, więc to jest dosłownie się czułem, jakbym trzymał właśnie Locusa w Blackoutie i z tego nawalał. Jakby nie ma tego bullet drop, czyli twój pocisk nie opada, przynajmniej na razie nie jest to w to grze, ja tego nie czuję. Tylko czasem, gdy już masz swojego przeciwnika na celowniku, gdy już masz nacisnąć trigger, aby wiadomo go zesnajpić, no to jednak czasem to się nie stanie, ponieważ ten bullet travel, czyli gdy ten pocisk leci, on po prostu jest jakby wolniejszy, nie mam pojęcia, jakby wiadomo, są dodatki, które sprawiają, że twoje pociski są szybsze, przynajmniej w Modern Warfare tutaj chyba też, więc to jakby nie czuję w ogóle tego spadku pocisku nawet na takich ogromnych dystansach, po prostu ten pocisk wolniej dolatuje, ponieważ wiadomo, ma dłuższy odstęp do odbycia, co nie? Więc to jest trochę dziwne, jeśli chodzi o snajpienie w tej grze, jest inne niż w takim Black Ops 4, jest inne niż w Modern Warfare, obviously, ponieważ w Modern Warfare mamy, wiadomo, ten bullet drop, jak to w sumie w wielu grach, co nie, i tak dalej, więc jest inne, jest przyjemne, gameplay, jakby zabijanie jest 100 razy przyjemniejsze, mogę to powiedzieć, że niż w Modern Warfare, więc to jest jakby już ogromny jeden plus, który możecie sobie wrzucić do dziennika. No cóż, nie gadając więcej, bo jak widzicie, nie mogę zebrać myśli dosłownie, no jestem tak zaskoczony tym, jak bardzo ja osobiście polubiłem i bym nagrał, grał, tylko po prostu jakby odrzucam jeden fakt, że po prostu nie ma tak naprawdę po co, wiecie, o co chodzi, gdy dorzucą jeszcze ten, wiadomo, system, wiadomo, wyzwań i tak dalej, to wszystko, jak wiadomo, gdy już gra wyjdzie, mam nadzieję oczywiście, że w becie, no to będziemy mieli właśnie wszystko zablokowane i wiadomo, wszystko będzie zablokowane na danych poziomach, co nie? I wraz z tym, gdy będziemy zdobywali poziomy, będą nam się bronie, perki odblokowywać, więc to będzie naprawdę wszystko zajebiście. I miejmy nadzieję, że właśnie jeżeli będzie ten Prestige system, no to gdy na przykład w momencie bety osiągniemy 30 poziom, no to będziemy mieli żeton Prestige System, tak jak to było w Black Opsie 4, tak? Gdy zdobyliście 30 level, tam któryś, nie pamiętam już dokładnie, który to był, ale no w momencie, gdy zdobyliście, no to na premierę mieliście żeton tam, który właśnie odblokował wam jedną rzecz na stałe, wiadomo, do ekwipunku całego, który macie w Black Opsie 4, więc tak to było w Black Opsie 4, nie wiemy, czy to będzie system prestiżu, raczej nie będzie, to jest nikłe, ale jak na razie zapowiada się zajebiście, no i co, ja was tu zostawiam z tym końcowym gameplayem, no i co, do usłyszenia w kolejnym, na razie Makler out.
Taking Charlie. Enemy spy plane inbound. All locations locked down. Dig in and hold them. Losing A. Enemy has Alpha. Close out the win, then do it again. Losing Bravo. Hostile spy plane established overhead. Halftime. Good job, CIA. Keep that up and we get to go home. Switching sides. Secure the objective. Securing C.
Starting capture.
Charlie locked down. We've taken the lead. Enemy took A. Bravo secure. Losing B.
Enemy took Bravo.
Objective is mine.
Securing Bravo. B locked down.
Spy plane in the turn. We have eyes on.
Hostile artillery targeting active. Net call. Incoming artillery. Hostile spy plane established overhead.
Spy plane fuel check 50%.
Losing B.
I'm on the objective.
Priority tasking request received. Spy plane.
Hostile spy plane established overhead. Losing Bravo. Enemy has B. Securing B. B secure. Securing Alpha. Losing B. Enemy took B. Hostile attack helicopter inbound. Taking Bravo.
Bravo secure. Losing C. Mission goals are in sight. Bring this home. You made that look easy. Bravo Zulu.
Go, go, go!